Halo, halo, z tej strony TheDemisiek, zapraszam was na gierkę Fall Guys, czyli fasolki. Tak, one się fasolki nazywały, nie, nie tik-taki, tik-taki to są Among Usy. Tu mamy fasolki. Siemaneczko wszystkim. Yy, dobra, nie przedłużamy, lecimy. Pierwszy raz zagram prawdziwego Fall Guysa. Wcześniej grałem w coś innego, podobnego, a że teraz na Epiku za darmo to rozdawali, więc sobie zagramy. Pewnie się nawkurzam jak głupi, ale no, sam tego chcę, sam tego chcę, więc yy, na nikogo nie będę zły. Nienawidzę takich, znaczy uwielbiam takie gierki, tylko nienawidzę potem ludzi, którzy, które w nich grają, bo tam łapią, szarpią, specjalnie wyrzucają innych ludzi biednych, którzy chcą tylko sobie pograć bez nerwów. Takie gierki to bez nerwów się raczej nie da. Uuu, wchodzimy, lecimy, biegniemy. Nie, nie chcę wyjść. Świetnie, dobra. Pago ostatnio w tą, na tej mapce grał. Widziałem na jego shotach. Się nawkurzał troszkę. Ja, o Jezu, ale tutaj jest... Dobry, biegniemy, biegniemy. Hopsa, hopsa. Aha, dobra, tym się trzyma kogoś. Tym się przepycha. Nie widzę nic. Nic nie widzę. Y, y, spadłem. No nie! Biegnij! Nie bądź pipa. No musiał sensa trochę zmienić myszki. W takim tempie to ja zaraz skończę. O nie! Biegnij! Skacz tam! Kurde! Nie, nie przejdę tego. Jestem zbyt amatorem, żeby to przechodzić. No, <laughs> ja jestem jakiś głupi, czy co? Biegnij, moja fasolko. Wierzę w ciebie. No, nie da się zmienić kamery na pierwszoosobową? Będzie mi łatwiej, będę chociaż coś widział. <laughs> Spadłem. To jest niemożliwe. Uhu. Dobra, tam już dwunastu przeszło. No nie, no sensa muszę zmienić. Przecież ja lekko ruszę myszką, a ten robi piruet jak na jakimś balecie lodowym. Dobra, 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 dobra. Jesteśmy dalej, jesteśmy dalej. I tak, jesteśmy. Uhu. Kwalifikujemy się. Nie było tak źle. Ja nie chcę exit, ja bym chciał sensa zmienić.
Biegnij, gościu, wierzę w ciebie. Też jesteś różowy, jak ja byłem. Dobra, dwudzieści jeden przeszło. Co ja z butami gram? Tak, to jestem ja i przechodzę dalej. Ojojo. One small trip. Dostałem achievement. Następna mapka to będzie... Co to będzie? Big Shot? O nie, będą w nas strzelali. Ja mam takiego pecha, że zawsze mnie trafi albo ktoś przytrzyma. Najgorzej, że grałem pierwszy raz w tę grę. I nie rozkminiam, co się będzie działo. Nie dotykać mnie. O nie, no mówiłem, że mnie zepchnie. Dobra, le- lecimy do następnego. Dobra, zmieniłem napada. Może na padzie będzie lepiej. Oczywiście nic nie sprawdziłem sterowania, bo po co sprawdzić sterowanie przed grą? Przecież to by było za łatwe. Nie wiem nawet, czym się steruje. Dobra, tym się ten... A, czyli tym się biega. Tym się skacze, dobra. Biegniemy, lecimy, lecimy. Dobra, czekam na to. To i... Nie przepychać się, wszyscy nie zdążą, tak i tak. No otwieraj to! Policja! Dobra, przeszedłem. Co za głupie, specjalnie to czekało na mnie. O nie! Jest, mam. <laughs> Dobra, to było easy peasy. To było nawet za łatwe. To była szybka runda. Nawet się nie zdenerwowałem. Od czterdziestu jeden teraz przeszła, wcześniej dwudziestu trzech. Następną mapką będzie... Co będzie? Co to jest? No bo nie wiem, jak to się biegnie. Są dwa okrążenia jakieś? Co to jest? O co tu chodzi? Big Bully dostałem, achievement.
O nie! Ała! Uderzyło mi gnojo. O, dobra, biegnę dalej. To jest dobrze. Uch. Biegnij. Nie, napadzie się chujowo gra. Moim zdaniem. Mega dziwnie, albo ja mam dziwnego pada. Strasznie mi się gra. Nie mogę w ogóle złapać tej gałki dobrze. No nie, no nie wywalaj się, biegnij. Oj, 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 oj. No nie, no jeszcze mi sypło w ryj. Już powyskakałeś sobie? Dobra, biegnę dalej. Jest, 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 jest i... No dobra, kwalifikacja piąty byłem, zajebiście. <laughs> Nie, laga złapał? No i dobra. Piąty byłem, nie jest źle. Bajo jajo ludzie. Zostało dwudziestu pięciu. Konkurencja no nadal istnieje. Nadal wielka. Ale nie poddamy się, nie poddamy się. Na razie się nawet nie wkurzyłem na nikogo. To aż dziwne. No nie! Znowu to strzelanie? Ale dobra, teraz mam pada. Może będzie mi lepiej. Ma, nie ma, nic nie ma, nie ma. No nie! Możem dostał. Rykoszetem. Wal się, gościu. Nie dotykaj mnie. Wynocha na drugą stronę. To zaleszcze. <laughs> Dobra, dziesięć na dziesięć. Coś za łatwo to idzie, jakbym z botami grał.
piętnastu? Tam było dziesięć na dziesięć. Aha, że wywaliło dziesięć na dziesięć, dobra. To o to chodziło. Okej, jakaś dmuchawa. Jakieś przeszkody. Oj, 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 oj. To już chyba padnę. No nie wiem, o co tu chodzi. Nie! No, <laughs> jako drugi padłem. <laughs> Po co ja się zatrzymywałem, no. Ale głupio postąpiłem. Dobra, ostatni raz próbuję i kończymy. Ostatni raz próbujemy. Może wygram. Mam nadzieję. To była trzecia runda w tej grze. Tak nie jest źle. Mam nadzieję, że z botami chociaż nie walczę, bo to jest niby looking for players, a niektórzy ludzie tutaj się zachowują, jakby do, dopiero pierwszy raz mieli myszkę w ręce. No taka trudniejsza mapka. Zapewne te mosty tam się otwierają. Go, go, Power Rangers. Dawać fasolki. Nie daj się. Dobrze jest. Jest dobrze. Co tu tyle kolcy? Nie, to są grzyby. No grzyb mnie ściągnął na dół. Oż. Przecież tu nic nie widać, no jak ten grzyb biegnie na mnie. Dobra, spróbujemy z tej strony. No <laughs> nie! Dobra, następne grzybobranie. Tam sam z siebie bym spadł. Tutaj co się robi? Dobra, jakoś zjechałem. Jakieś zlagowane troszkę. No spadłem w dziurę, którą widziałem. Nie wywaliło mnie.
Jest. Dobra, ten się podniósł, teraz ten się opuszcza. Biegnij, biegnij! Nie zatrzymujmy się. Jest, mamy to. No, trudna mapka, no. Jak na razie nikt mnie nie chciał zepchnąć, albo nawet nie zauważyłem z tego stresu. Ale to już była ciężka mapka. Tadam! Znowu ta mapka? Dobra, dwa kółka. Easy. To, to już jest łatwe. To kurde, tym padem chyba bym nie chciał grać. Albo muszę sobie jakąś gumkę domontować do joysticka. No strasznie mi się ślizga palec na niej. No nie opierać się o mnie. Biegać nie umiecie, to wynocha. Ła. No i tak ładnie było. No co? <laughs> Zaraz wypadnę. Biegnij. No <laughs> wiedziałem, że dostanę. No nie no, to miało być takie łatwe. Biegnij, fasoleczko. No i ominąłem to. Oj, dupa, no. Dobra, lecimy, lecimy. Dostaliśmy nitro. <laughs> Nie no, ten pad jest jakiś, nie wiem, upośledzony. No nie! No podnieś się, nie, to opieraj się o to. No tak. No oczywiście, jeszcze raz się odbij. Dwóch na pięciu. Znaczy dwóch na dwudziestu pięciu. No wstawaj, biegnij! No biegnij, ile masz wody w nogach tych. Dobra, powinniśmy wygrać na spokojnie. Dobra, dziewiąty byłem. Jezu! Już się bałem, że ci ludzie lepiej polecą ode mnie. Że, <laughs> że przegram. To jest najłatwiejsza mapa chyba, jaka istnieje. Po prostu przebiec to.
Stresująca to jest ta gra. Już rozumiem ludzi, jak w to grają, się wkurzają, wyklinają, przeklinają, stają cholerykami na całe życie. Następną mapką będzie... Teraz pewnie jakiś eliminator. Znowu to. Dobra. Dobra, to już ogarnę to. To nie wiem, czy ten wiatrak za nami leci, czy on po prostu tak wieje w jedną stronę. Dobra, lecim nasz... O kurde! <laughs> No jak? Prawie! Hej, face first! No jeszcze dwóch by tylko odpadło. Jaki ze mnie dzięcioł, nie? Dobra, dobra, kończymy to. Zaczyna mnie denerwować ta gierka. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Czekajcie na następne odcinki. Siemaneczko, bye, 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 bye.